Czasem to nie ciało potrzebuje uzdrowienia, a serce, myśli, poczucie własnej wartości. Ta afirmacyjna sesja została stworzona po to, by pomóc Ci powrócić do siebie, odbudować zaufanie do świata oraz przypomnieć, że jesteś wystarczający. Dokładnie taki, jaki jesteś. Codzienne słuchanie tych słów może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i swoje życie. Witaj. Dziękuję, że tu jesteś. Te słowa są dla ciebie. Nie musisz ich zapamiętywać. Wystarczy, że pozwolisz im płynąć przez siebie. Możesz zamknąć oczy. Możesz siedzieć lub leżeć. Oddychaj spokojnie. Głęboki wdech i powolny wydech. Oddychaj spokojnie i pozwól tym zdaniom wypełnić cię od środka. Zaczynamy. Jestem dokładnie tam, gdzie powinnam, powinienem być. Każdy moment jest częścią mojej drogi. Z każdym oddechem odzyskuję wewnętrzny spokój. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Moje myśli są łagodne, czułe, pełne szacunku. Wybieram spokój. Wybieram zaufanie. Wybieram dobro.
Moje ciało to mój sojusznik. Moja dusza pamięta, kim jestem naprawdę. Wszystko, co mnie napotyka, niesie dla mnie lekcję lub błogosławieństwo. Mam prawo nie wiedzieć wszystkiego. Mam prawo do odpoczynku. Moje serce wie, co jest dla mnie dobre. Ufam swojemu wewnętrznemu głosowi. Każda łza, którą uroniłam, uroniłem, przyniosła oczyszczenie. Każdy uśmiech był światłem. Każde milczenie drogą do zrozumienia. Odpuszczam to, czego nie mogę zmienić. Przyjmuję to, co może mnie uzdrowić. Zasługuję na spokój. Zasługuję na miłość. Zasługuję na własne przebaczenie. Nie jestem przeszłością. Nie jestem błędami. Nie jestem cudzymi oczekiwaniami. Jestem sobą i to wystarczy. Dziękuję sobie, że przetrwałam, przetrwałem.
Moje serce bije. Mój oddech trwa. Jestem życiem w jego najczystszej formie. Każdy nowy dzień to nowa szansa. Każda chwila to okazja, by zacząć od nowa. Kocham siebie takim, jakim jestem, z całą niedoskonałością. Moja historia ma wartość. Moje uczucia są ważne. Moja obecność ma sens. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Dziękuję za każde doświadczenie, które pomogło mi zbudować się na nowo. Jestem spokojem. Jestem czułością. Jestem siłą, która nie musi krzyczeć. Wszystko, czego potrzebuję, już mam w sobie. I jeśli tylko zechcę, mogę z tego korzystać. A teraz weź głęboki wdech. Zatrzymaj go na moment. I długi, rozluźniający wydech. Porusz delikatnie ciałem. Otwórz oczy, gdy poczujesz gotowość.
I wróć do świata z tym spokojem, który właśnie odnalazłaś, odnalazłeś. Dziękuję Ci.